Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku Porannego Trolla, czyli taki cykl, który odświeżyłem w poprzednim tygodniu i jest to takie bardziej słuchowisko, gdzie możemy, możecie posłuchać i porozmawiać ze mną w komentarzach na tematy różne, planszówkowe też, ale jakoś niespecjalnie koniecznie. No słuchajcie, dzisiaj temat y, bardzo ważny, edukacyjny, ale najpierw zaczniemy od podziękowania dla Was, że tak fajnie, miło i ciepło przyjęliście y, poprzedni odcinek, czyli rzeczywiście wskrzeszenie tej serii, zresztą na Waszą prośbę, było strzałem w punkt i, i rzeczywiście mamy wiele, wiele wspólnych tematów i jak się okazało po ostatnim odcinku, wiele również wspólnych płyt i zespołów przesłuchanych. Tutaj nawet mam koszulkę taką specjalnie dla tych, co tylko i wyłącznie słuchają, będziecie mogli sobie zobaczyć później. Nie to, że jestem jakimś papierowym e, słuchaczem, tudzież fanem zespołu, który pojawił się w poprzednim tygodniu. Nie, absolutnie z krwi i kości. Na koncertach się bywało, absolutnie rewelacyjnie nie, zespół. I teraz, w nawiązaniu do tego, mam dla Was mały konkurs. Słuchajcie, teraz pojawia się mail, za chwilę usłyszycie parę nutek pewnego zespołu, pewnej piosenki i na ten mail wyślijcie jaki to jest zespół, jaka to jest piosenka, a do osoby, która, do osoby, która dobrze wskaże, poleci płyta najnowsza tegoż zespołu. Tak więc macie parę nutek, trochę w jaka to melodia, Boże, jak ja nie lubię tego programu, ale dobra, macie. No, w tym momencie macie zagadkę muzyczną. Po wysłuchaniu tegoż odcinka możecie spokojnie sobie tego, na, na to pytanie odpowiedzieć, no i zobaczymy, co nie wyjdzie. Odpowiedzi będą na Facebooku jakoś, nie wiem, w, w tym, w tym tygodniu, może w następnym trollu. Następny troll dopiero będzie za dwa tygodnie i wiem, że wiele osób pytało, czy na przykład nie mogłoby być tych trolli porannych, nie wiem, dwa razy w tygodniu. Nie, zostaniemy na razie w systemie co dwa tygodnie w poniedziałek, ponieważ nie chcę, żeby za szybko minęły mi jakieś tam tematy, które tam chciałbym poruszyć. One są dosyć dobrze przemyślane po pewnym czasie i nie chcę sprawiać pewnego wrażenia sztuczności, że po prostu robię na pałę i, i tyle. Tak więc na razie co dwa tygodnie w poniedziałek o szóstej trzydzieści rano możecie się takich odcinków spodziewać. No ale dobra, idziemy do dzisiejszego tematu, a dzisiaj tematem jest jak najbardziej edukacja. I teraz, żeby nie było, absolutnie to nie będzie odcinek, gdzie będziemy znęcali się, o właśnie mi się zapisuje recenzja dla Was, na którym, w którym będziemy znęcali się nad aktualnym systemem edukacji, czy ewentualnie nad jego reformą. Każdy, można powiedzieć, przeszedł system edukacyjny, wyrósł na jakiegoś człowieka, Tak więc nie można mówić tylko i wyłącznie złych, złych elementów edukacji. Też nie mam zamiaru jakoś specjalnie mówić o aktualnej reformie, ponieważ o tej reformie, no właściwie co, co wiemy? Wiemy, że będzie bodajże chyba osiem plus cztery, czyli wracamy do ośmiu klas podstawówki, czterech liceum, czyli właściwie do tego, co ja miałem w szkole. W sumie jako nauczyciel chciałbym poznać, jestem nauczycielem historii, chyba siedem osiem lat, mniej więcej coś takiego. I dla mnie najbardziej istotne jest to, nie to w ilu klasach będę uczył, ale tego, co będę uczył. A właściwie jako nauczyciel historii to muszę powiedzieć, a mamy w tym momencie kwiecień dwa tysiące siedemnasty, nowy, nowy rok zaczyna się oczywiście we wrześniu jak zwykle. Nie mam pojęcia, czego <laughs> będę uczył, bo podręczników jeszcze, jeszcze nie mam, nie mam czegoś najważniejszego, czyli podstawy programowej, czyli takiej rzeczy, na podstawie czego są tworzone podręczniki, jak również, jak również wszystkie treści nauczania i, i tutaj po prostu nie wiem, nie wiem jak to będzie wyglądało z historii, ale domyślam się, że może się pewne rzeczy wydłużą, na co niektóre zostanie zwiększony jakiś tam nacisk, ale w sumie na razie to jest tylko i wyłącznie gdybanie i tam wysanie z palca. Co jeszcze wiemy z takich rzeczy, z mniejszych czy większych przecieków, że nauczyciele po sześćdziesiątym roku życia będą, że tak powiem, odsyłani na mniej lub bardziej przymusowo nauczyciele i, i to, że w sumie nauczycielom zabronią, zabronią ich konstytucyjnego prawa do pracy w więcej niż jednej szkole, bo teraz trzeba będzie pytać dyrektora o zgodę, jeśli ktoś będzie chciał pracować nie w jednej, tylko ewentualnie w dwóch placówkach. Nie, nie, nie mam, nie mam pojęcia, czy takie ograniczenia mają lekarze, ale śmiem wątpić. No ale dobra, to tak jak mówię, nie będziemy się pastwić nad tą reformą, bo tak naprawdę wbrew pozorom dosyć nie, nie, nie dużo o niej wiemy. Ale będziemy mówić o, o innych rzeczach, mniejszych czy większych patologiach. Ja powiem wam, ponieważ też o to prosiliście w komentarzach, o pewnych historiach z mojej, że tak powiem, przeszłości edukacyjnej. Um, najpierw zacznę od takiego tematu, który dość mocno poruszył was w bodajże chyba e, przy, przy końcu poprzedniego roku, kiedy umieściłem taki, taką informację, wpis um, rzeczy, które wydarzyła się na tam Radzie Pedagogicznej, tak troszeczkę powiążemy planszówki z edukacją, e, kiedy to na jednej z rad pedagogicznych e, w, zostałem mniej lub bardziej zaatakowany przez tam jakąś osobę z grona pedagogicznego za to, że opuszczam poziom szkoły, ponieważ zajmuję się z dziećmi, no ha, po prostu prowadzę koło gier planszowych, nie? I tutaj oczywiście mniejszy czy większy atak skończył się no, z grubsza niepowodzeniem, bo jako taką uchodzę za osobę lubianą w szkole i wielu nauczycieli powiedziało, że absolutnie tamta osoba nie, nie do końca ma rację, aczkolwiek takie coś się po prostu pojawiło. Nie, szkoda, szkoda, bo po prostu wyszło, że osoby, które rzeczywiście powinny mieć takie otwarte umysły, no jednak niestety w tym momencie, w tym momencie tej otwartości troszeczkę zabrakło i szczerze przyznam mi ochoty na prowadzenie takiego koła, ponieważ kiedy robię coś więcej, chociaż minimalna rzecz, której spodziewam się po, po, po szkole, to chociaż nie, poklepanie po plecach i, i powiedzenie, ej kurczę, fajnie, robisz coś więcej, zostajesz po lekcjach, nikt ci za to nie płaci, ale fajnie, że, fajnie, że to robisz, a tutaj niestety poszło to w zupełnie inną stronę i teraz już nie prowadzę koła gier planszowych, stwierdziłem, że po co ja mam sobie nerwy szarpać, e, mogę sobie pograć w tylu różnych miejscach, e, a nikt nie będzie później wypominał mi, że robię, robię coś e, złego. Ale żeby nie było, co jakiś czas pogrywam sobie z uczniami i co jakiś czas staram się im podsyłać jakieś tam fajne tytuły. To jeśli chodzi o ten jeden z, z takich elementów dzisiaj mocnego tytułu naszego odcinka. Dalej takie, można powiedzieć, historie z tego, co, co, co wydarzyło się w mojej edukacji, mianowicie każdy miał jakąś, nie wiem, przecherę z jakimś nauczycielem. Teraz zachęcam was do koment- w komentarzach do pisania, nie wiem, różnych fajnych, śmiesznych sytuacji, które mieliście z waszymi nauczycielami. Ja tutaj przytoczę e, chyba trzech, ewentualnie czterech, e, którzy po prostu zostali, zostali w mojej pamięci naprawdę, naprawdę niesamowicie. E, Pierwszym, pierwszym nauczycielem jest chyba człowiek, dzięki któremu w ogóle zostałem nauczycielem historii. To jest mój historyk z, z ogólniaka, e, który był bardzo, bardzo fajnym, specyficznym człowiekiem, a zasłynął z tego, w ogóle nauczył grać mnie w szachy, to też wielki szacunek do niego, że chciało mu się poświęcać czas na to, ale wyszedł z założenia, że nie, najpierw musimy się nauczyć logicznie myśleć i grał z nami przez miesiąc chyba w szachy, a dopiero potem zaczął nas uczyć historii, kiedy stwierdził, że już mniej więcej cokolwiek kojarzymy. Ten człowiek wprowadził do, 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 do szkoły taki <laughs> element ruletki, więc kolejny jakiś tam element gry, mianowicie tyle, ile nas było. Zawsze wprawiał w ruch tą ruletkę i na numer, którego wypadło, no to w tym momencie ta osoba była pytana. Straszna w ogóle rzecz, pytanie w szkole. Natomiast jeśli wypadło na numer osoby, której nie ma lub na numer osoby, której nie ma w dzienniku w ogóle, no to była kartkówka, więc nie było co się za <laughs> bardzo cieszyć, że, że w tym momencie komuś się upiecze i, i to było, to było naprawdę super, że generalnie w ogóle rewelacyjny człowiek, nie tylko i wyłącznie historyk i bardzo, bardzo dobrze tę, tą osobę zapamiętałem. To jeśli chodzi właśnie o samą, samą historię. Druga rzecz, <laughs> taka mniej przyjemna, to słuchajcie, nie, matma. Miałem taką absolutnie totalną przecherę z matmy, że to, że wszyscy się jej baliśmy, to już jest zupełnie inna sprawa. Ale słuchajcie, ta kobieta powodowała taką panikę u, u co po niektórych. O, ona miała takie, wiecie, chodzące, polujące dotknięcie śmierci, bo kiedy my byliśmy wszyscy zwróceni w oczami do tablicy, jak ktoś się, broń Boże, nie spojrzy na tablicę, no to w tym momencie dostawał lufę, bo nie patrzył.
Jak ja bym chciał dzisiaj za takie rzeczy gały stawiać. I ta osoba po prostu zakradała się do nas, jak już powiedziała, że kogoś zapyta, to w tym momencie kładła mu rękę na ramieniu, a my po prostu tej kobiety nie widzieliśmy. I to był taki totalny dotyk śmierci. Pamiętam, że kiedy pierwszy raz zostałem właśnie dotknięty, namaszczony w tym momencie tym dotykiem, ja po prostu tak totalnie się przestraszyłem, że kurde, przecież chodziłem do matfizu, więc raczej coś tam z tej matematyki wiedziałem. Poszedłem do tablicy, ale tak się przestraszyłem tym samym faktem, że kurna, zapomniałem wzorów skróconego mnożenia i dostałem za taką głupią, bzdurną rzecz gałę. I, i, i do dzisiaj to jakoś tam zapamiętałem, ale wiecie, ta kobieta powodowała takie, takie przerażenie i, i też, że tak powiem, nie za bardzo lubiła, jakby to powiedzieć, ładnych dziewczyn, więc ładne dziewczyny miały dwa razy bardziej przerąbane, ponieważ w tym momencie te dziewczyny musiały z jednej strony być przygotowane na to, że będą na pewno pytane, dwa, że jeśli którakolwiek, absolutnie którakolwiek miała ślad makijażu na sobie, czy to był makijaż, czy jakiś tam lakier, czy jakieś inne pierdoły, była pytana właściwie, nie zdążyła usiąść w ławce i już była pytana, tak więc przed lekcją wszystkie dziewczyny leciały do kibla, zmywały makijaż, aczkolwiek to nie było wtedy jeszcze tak popularne, malowanie się do szkoły, no bo po prostu twierdzono, że nie, że nie wypada, więc te, które były pomalowane, szły do, do, do łazienki i zmywały to coś, żeby broń Boże absolutnie nie, nie być pytanych, bo taka odpowiedź w takich okolicznościach równała się praktycznie dwustuprocentowej ocenie niedostatecznej. Jeśli chodzi o pytanie, miałem jeszcze takie dwie, dwie słabe traumy, to była biologia bodajże, gdzie tym razem odwrotnie była, no natura widać lubi, lubi równowagę, gdzie była pewna kobieta, która przez cztery lata, przez cztery lata liceum pytała każde zajęcia, tam jedną, dwie osoby i nigdy, nigdy nie zapytała żadnej dziewczyny. Tylko i wyłącznie chłopaków. Spowodowało to przynajmniej we mnie taką frustrację, że wziąłem udział w kabarecie studniówkowym. Mam go bodajże chyba gdzieś na kasecie V H S-owej, gdzieś tam się pląta po domu. I mm, tak byłem sfrustrowany na tą kobietę, że postanowiłem zagrać ją w kabarecie. Tylko problem jest taki, że ta kobieta chodziła w byczych szpilkach, też było można ją usłyszeć na, na korytarzu i po prostu uciekać, kiedy trzeba było. E, to może materiał na, na inne przemyślenia. E, I pamiętam, że kurde, na studniówce e, zagrałem ją właśnie w tych szpilkach. Kurde, uczyłem się chyba miesiąc chodzić w tych szpilkach, ale efekt był tego taki, że lepiej chodziłem w szpilkach niż co po niektóre dziewczyny. Wiedza nie wiem, czy mi została, ponieważ jej nie sprawdzam, żeby nie było, ale to też <laughs> było takie, takie dobre. No i słuchajcie, chyba najgorsza moja trauma, w tym momencie już podstawówkowa, to geografia. Geografia, która, e, pomijam poziom, aczkolwiek e, na geografii chyba ani jedna lekcja nie została przez tą osobę przeprowadzona.
Tylko sto procent lekcji zajmowało, no może prawie sto procent, bo jeszcze była lista sprawdzana, ale reszta lekcji to było tylko i wyłącznie pytanie, został, był nam rzucany temat i po tym temacie następowało jedne wielkie e, pytanie od początku do końca. Spowodowało to, nie wiem, jakiś wzrost nerwicy u co po niektórych moich kolegów i chyba dwójkę czy trójkę zabrano e, z tej, z tejże szkoły, bo rzeczywiście było, było, było e, ciężko. E, no ale jak sami widzicie, e, można było spotkać takich nauczycieli, czy na przykład historyka, którego ja, nie wiem, szanuję, spotykam się nie do dziś, a przeszliśmy nawet na ty. E, przerewelacyjny człowiek, tak samo świetnie wspominam część, e, część swoich wychowawców, którzy bardzo, ale to bardzo dobrze dorzucili się do tego wiadra edukacyjnego. Eee, kurczę, gadam już sporo czasu, e, a to miało być przecież do śniadania, tak więc e, jestem ciekawy waszych historii edukacyjnych, e, jakich wspomnień macie więcej, czy, czy, czy tych pozytywnych, czy tych negatywnych, e, i jakich tam nauczycieli w szkole e, mieliście. To kurde, zawsze, zawsze był wdzięczny temat. Do edukacji pewnie jeszcze przy wrześniu wrócimy. Na razie piszcie swoje komentarze. No i co? Słyszymy się znowu za dwa tygodnie. Pamiętajcie przysłać rozwiązanie zagadki muzycznej z samego początku. I co? Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! A ja skończę w tym momencie składać Wam kolejny materiał do recenzji. Już pięćdziesiąt procent.